Stachu? Stachu? Nie. A, A, kto mówi? A kto mówi? A kto przy telefonie? A to jest Jasia. Słuchaj, jest Stachu w domu? Nie ma. Kurwa jego mać, po co on tam pojechał do centrali? Mój las wyciął po mojem, chodził, moje pieniądze zabrał. kto on mu dał takie pozwolenie. Ty bym te z synowi, gdzie on pojechał, bo goż, lat jasny trafi krew nagła zaleje. Wygoił to... las, jako cholerę miał tam z tą naszą bułą jechać do lasu i A powycinać to... A... nasz las. Co to, to mówi? Kurwa, ja ci dam, kto to mówi, aż wosk szlak jasny trafi, krew nagła zaleje. Kurwa, wasza zajewana mać była. Co ty chcesz? Ja ci kurwa dam, co ty chcesz. Ja ci dam, kurwa, gdzie pieniądze są za las? Myśmy byli tylko na 50 leciu, a nie Kurwa ja byłam, ja wiem gdzieście byli, coście robiaci. Kurwa dam 50 lecie, ja wam wszystko dam, az jasna, ja dobra, wszystko dobra, kurwa wasza Mac Oddajcie mi pieniądze, z kurwy, syny jasne, pierony zajebane, siarcistek. Kurwa, żeby was pierony łogniste, siarcistek to was u, u, u... O,